Historyczny wynik klubu.
Pod koniec 2023 roku, po 3 latach, Maciej Szafran przestał pełnić funkcję dyrektora gdańskiego klubu. Został powołany na stanowisko sekretarza generalnego Polskiego Związku Gimnastycznego. Nie oznacza to jednak, że zakończyła się jego przygoda w AZS AWFiS Gdańsk. Został wiceprezesem klubu i pozostał w jego zarządzie. Jego miejsce na stanowisku dyrektora zajął Bartosz Gajek, kierownik sekcji tenisa stołowego i lekkoatletyki, który częścią AZS-u jest od kilkunastu lat.
Wymieniliśmy się funkcjami z Maciejem. Maciej obecnie jest wiceprezesem, a ja dyrektorem.
Co roku KS AZS AWFiS Gdańsk utrzymuje lub pnie się w klasyfikacji sportu dzieci i młodzieży. Dobre wyniki zauważa Ministerstwo Sportu i Turystyki. W rankingu współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży w 2023 roku klub z Gdańska uplasował się na trzecim miejscu na 4574 organizacje sportowe w kraju.
Wyniki historyczne dla naszego klubu. Nie było tak dobrze od wielu, wielu lat. Zdobyliśmy prawie 1500 punktów. Najlepiej punktującymi sekcjami to jest sekcja na pewno żeglarska, sekcja wioślarska, sekcja lekkoatletyczna. Szermierze też zrobili fenomenalny sukces i są na pewno na podium w naszym klubie.
Duży wkład w osiągnięcie takiego rezultatu miała sekcja gimnastyki sportowej.
W tym roku również jako sekcja gimnastyczna zanotowaliśmy historyczne osiągnięcie, jakim było wygranie rankingu Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, jeżeli chodzi o dyscyplinę gimnastyka sportowa. Również było to pierwszy raz w historii. No, zdobyliśmy jako sekcja prawie 300 punktów w tej klasyfikacji sportu dzieci i młodzieży.
Na następne sukcesy gdańskich sportowców nie będziemy musieli dużo czekać. 6 stycznia w miejscowości Udine we Włoszech startuje Puchar Świata Juniorów w szermierce. 11 stycznia we francuskiej Toulouse zmierzą się seniorzy, a 8 stycznia futsalistki AZS AWFiS Gdańsk podejmą Akademię Marynarki Wojennej Gdynia.
Jeszcze prognoza pogody. Nad Pomorzem Gdańskim zaznacza się rozległy, ale słabnący obszar obniżonego ciśnienia z dwoma ośrodkami niżowymi. Po południu i wieczorem zachmurzenie duże i gdzieniegdzie może jeszcze popruszyć słaby śnieg. W nocy zachmurzenie wzrastające do całkowitego i już raczej bez opadów. Temperatura minimalna od -9 do -5 stopni Celsjusza. Wiatr północno-wschodni do wschodniego słaby. Ciśnienie w Gdańsku wynosi 1011 hektopaskali i wolno rośnie. Tą informacją kończymy panoramę. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam o godzinie 16:30. Do zobaczenia.
Bo szkoda gadania, bo co chcesz, to mów. Nie ma jak Lwów.
Zaczynała swoją karierę jako tancerka, by z czasem stać się jedną z czołowych gwiazd przedwojennego polskiego kina. Rolę życia odegrała jednak w czasie II wojny światowej jako żołnierz Armii Krajowej. Z narażeniem życia niosła też pomoc walczącym w czasie Powstania Warszawskiego. O losach Heleny Grossówny opowiemy w filmie Królowa Tańca w reżyserii Andrzeja Ciecierskiego. Zapraszamy w niedzielę o godzinie 17.
Audycja zrealizowana na zamówienie Narodowego Centrum Kultury. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Pagórkowate okolice kanału Elbląskiego, w historiografii zwanego również Oberlandzkim. Krajobraz jakże różny, od płaskich jak blat stołu Żuław, gdzie wzrok sięga aż po horyzont. Dwie krainy, Żuławy i Prusy Górne, zwane Oberlandem. Niby sąsiadujące ze sobą, ale jakże od siebie odmienne. Takie przynajmniej wnioski wysnuł ze swojej podróży pewien pastor 220 lat temu. Johann Christoph Wedeke, luterański teolog, archiprezbiter w dobrach szlacheckich rodu Cudona, także nauczyciel. Jego wizerunku nie pokażemy, bo żaden się nie zachował, mimo że nasz bohater wspiął się na wyżyny akademickiej hierarchii, zostając rektorem słynnej królewieckiej Albertyny.
Z opisu, który się zachował, możemy sobie zwizualizować, jak wyglądał.
Opisy to są wzmianki, drobne wzmianki w listach. Z tych wzmianek wyłania się obraz człowieka szczupłego, energicznego, ale o ciele określonym przez jednego z korespondentów jako chorowite.
Zachowały się za to wspomnienia pastora z podróży z Oberlandu przez Żuławy do Gdańska, spisane i wydane drukiem w 1803 roku. Najpierw trafiła na nie, a następnie trudu ich przekładu podjęła się Magdalena Żółtowska-Sikora.
To był właściwie przypadek, ponieważ ja nie znałam tej książki. Znalazłam ją, wędrując po zasobach bibliotek internetowych. No, moje poruszenie było ogromne, dlatego że w samym spisie treści od razu dostrzegłam nazwy wsi, które są w moim najbliższym otoczeniu. Moją wieś rodzinną także odwiedził pastor. To są Jelonki, dawne Hirschfeld. Tam zatrzymano się na zmianę koni.
Znajdujemy się na pograniczu Oberlandu i Żuław w miejscowości Jelonki, tej samej, którą na początkowym etapie swojej podróży odwiedził pastor Wedeke. Swoją podróż rozpoczął we wsi Słobity, jednak nas interesują szczególnie jego spostrzeżenia dotyczące Żuław. Niepisaną granicę z Oberlandem przekracza tutaj, w miejscowości Stare Dolno. Krajobraz, który widzi, nie budzi jednak jego zachwytu.
Nawet trawa i zboże we wczesnej fazie są już tak ociężałe, iż nie są w stanie utrzymać w górze szerokich, napęczniałych wodą głów. Taki świat jest syty, ale nie jest piękny. Drogi i wały są proste, nie mają jednak uroku.
Równie krytycznie przygląda się obyczajowości i stosunkom społecznym. Nie szczędzi żuławiakom cierpkich uwag. Punktuje różnice między obiema krainami, także w relacjach wiejskiej wspólnoty z kaznodziejami.
W Oberlandzie ksiądz to jest jak gdyby starszy, mądrzejszy przyjaciel, właśnie duszpasterz. Dlatego Wedekego zadziwia sytuacja na Żuławach, na których przecież do 1772 roku w ogóle nie mogły istnieć prawdziwie parafie ewangelickie. Dopiero Landrecht, pruskie prawo krajowe, powszechne, dało podstawy do tworzenia tych parafii. No i rzeczywiście zadziwia go sytuacja, kiedy to mieszkańcy wybierają sobie kaznodzieję, a potem kaznodzieja składa przysięgę o głoszeniu czystego Słowa Bożego, dobrym prowadzeniu się przed przysięgłymi wałowymi, sołtysem. To sytuacja, kiedy chłop de facto zatrudnia księdza.
Stalewo, jedna z pierwszych wsi na Żuławach, które odwiedza pastor. Okazały dom podcieniowy stoi od połowy XVIII wieku, wybudowany, o czym zaświadcza inskrypcja, przez Michaela Gerta.
Stoimy koło domu, koło którego pastor Wedeke na pewno przejeżdżał, bo jechał tędy w kierunku Malborka. Ten dom jest imponujący, przepiękny i zachowała się też Inskrypcja, którą tutaj widzimy na wystawce, ta inskrypcja jest rymowana. Ja ją przetłumaczyłam tak. Z namysłem budowałem, o dwór ten się starałem, jednak następca i inni ludzie być może znajdą skazę w tym trudzie. Dalej Michael Geert Bauherr, czyli no, architekt, ale znaczy inwestor, tak? I dalej Georg Pyk, Baumeister, czyli budowniczy tego domu.
Budowniczy.
Chodzi tutaj o budowę z namysłem, z troską, ze starannością i taką trochę kokieterię. Być może mój następca, sukcesor znajdzie tutaj jakąś wadę.
Mnogość domów podcieniowych na Żuławach nie wywołuje zdumienia pastora. W Oberlandzie, a także na Warmii ich wówczas nie brakuje, zaznacza tłumaczka.
Właśnie podcień dla Wedekego był atrybutem wiejskiego domostwa. To jest to miejsce, gdzie wiszą grabie, stoją różne sprzęty, gdzie można się schronić, żeby wykonywać szereg tych gospodarskich zajęć. Będąc na świeżym powietrzu, a jednak chroniąc się przed deszczem czy spiekotą. To jest to miejsce, gdzie chłop może zasiąść wieczorową porą ze swoją rodziną i patrzeć, jak syte krowy wracają z pastwiska.
Nieopodal podcienia na pobliskim cmentarzu ewangelickim zachował się fragment nagrobka żony Michaela Gerta, Anny Marii. Jeszcze na początku XX wieku spoczywały tam kamienie upamiętniające obojga małżonków. Wedeke widział je, i to jest zadziwiające i dotychczas niespotykane, jako wielobarwne.
Napisał w swojej relacji z podróży, że już z oddali w oczy rzucały się kolory na tym cmentarzu. Biel, czerń, złoto, ale z dalszego opisu wynika, że w ogóle było tutaj bardzo kolorowo. Pisze, że nikt nie zabrania tu nikomu wydawać 500 talarów na bogaty nagrobek. To jest wola gospodarza, tak rozporządził pieniędzmi. Natomiast fakt, że wygradza swoje pochówki, że nie chce leżeć wraz z innymi w poświęconej ziemi, to jest dla Wedekego taki chłopski arystokratyzm. Pastor Johann Christoph Wedeke pokazuje nam, że Żuławy także były kolorowe. Malowano chałupy, malowano belki, malowano przestrzenie między tą konstrukcją fachwerku, czyli ryglówki, ale malowano także płoty.
Wnikliwe obserwacje pastor Johann Christoph Wedeke spisał w formie listów do żony. Pisze, że chłopi na Żuławach nie znali poddaństwa, którego zniesienie wszędzie indziej tak gorąco popierał pastor.
Wedeke opowiada się bardzo jasno za uwłaszczeniem chłopów. On bardzo klarownie Bardzo jasno, właśnie bezkompromisowo piętnuje wygodnictwo szlachty w kontekście sytuacji chłopów. Wspomina też o tym, że do niedawna w Oberlandzie za ucieczkę ze wsi z folwarku szlacheckiego chłopu groził stryczek. Natomiast tutaj te społeczności rozwijały się zupełnie inaczej. Dość wspomnieć tylko taką kategorię Kümla, Altkümla, prawda, czyli kielmrzy. Ci chłopi, którzy cieszyli się wolnością osobistą, musieli płacić czynsze. Ale ta wolność osobista znaczyła bardzo dużo.
Wolność wolnością, ale jak z przekąsem odnotowywał pastor, to wolność mająca skłonność do przeradzania się w butę i arogancję.
Tak jak wielkie, bogate, kolorowe i wspaniałe są domy chłopów, tak nędzne są chałupiny pracowników dniówkowych, rzemieślników, zagrodników. Małe, ciasne, ulepione z gliny, brudne z zewnątrz i wewnątrz, stoją pośrodku stert gnoju. Ponadto panuje tutaj rzucający się w oczy arystokratyzm chłopski. Domostwa nie stoją nigdy na przemian, raz duże, raz małe, tworząc przyjemne pomieszanie jak na Pogórzu, czyli w Oberlandzie. Natura w tej płaskiej jak stół krainie nie kocha odmiany i pomieszania. Jej dzieci również nie. Wszystko jest jak nożem uciął, osobne. Na jednym końcu wsi stoją powalane brudem biedne domy robotników dniówkowych, na drugim wspaniałe domostwa gburskie.
Oberland i Żuławy. Tu się uprawia ziemię i tam się uprawia. Choć obie krainy leżą obok siebie, to kontrasty w różnych wymiarach aż biją po oczach, zauważa Wedeke.
Lepiej utopić się tutaj na tutejszych błotach, niż umrzeć z głodu na wyżynie. Ta wyżyna to jest oczywiście Oberland. Te dysproporcje istniały i wiemy też, bo Wedeke o tym pisze, że Oberlandczycy także przychodzili tutaj na roboty sezonowe. W Oberlandzie w owym czasie sadziło się już sporo kartofli. Tutaj jeszcze nie. Chociaż Wedeke uważa, że te gąbczaste bulwy o wiele lepiej pasują do zjadaczy mleka, jak określa żuławiaków, niż do Oberlandu.
Wedeke zatrzymuje się także w Malborku, gdzie zachwyca się krzyżacką warownią, jej przeszłością. Jednocześnie boleje nad postępującą destrukcją. Od 20 lat bowiem trwają zarządzone przez władze pruskie prace rozbiórkowe.
On został jeszcze w XVIII wieku skazany na zagładę, w myśl takiej zasady użyteczności. Jeżeli nie możemy używać tego zamku tak jak kiedyś, to przecież możemy go przebudować, przekształcić, ewentualnie rozebrać na cegłę.
Destrukcja zamku trwa do 1803 roku, kiedy to w jednej z poczytnych berlińskich gazet opublikowano manifest studenta Maxa von Schenkendorfa, Autorka przekładu, kojarząc fakty, doszła do zaskakujących wniosków.
Manifest Maxa von Schenkendorfa spowodował taki poważny publiczny ferment i przyczynił się do wydania rozkazu gabinetowego, który zahamował destrukcję. Po wielokroć czytałam te malborskie fragmenty Wedekego i manifest Schenkendorfa z gazety Der Freimütige. Uderzyła mnie zbieżność tych myśli. Otóż te osoby się doskonale znały. Max von Schenkendorf jako młody chłopak został karnie zesłany przez swoich rodziców do Oberlandu, do wsi Skowrony. Biograf Schenkendorfa pisze o tym, że u Wedekego na czarnej sofie w jego gabinecie spędzał długie godziny. Najprawdopodobniej to Wedeke namówił go na podróż do Malborka. I chciałabym pokazać, że był to człowiek, którego możemy sytuować także w gronie osób, które przyczyniły się do uratowania zamku od destrukcji.
Prusy, relacja z podróży Oberlandczyka w tłumaczeniu Magdaleny Żółtowskiej-Sikory, opatrzona ilustracjami Jerzego Domino, to książka wyjątkowa. Poddaje wiwisekcji obyczaje, zachowania ówczesnych wiejskich społeczności Żuław i Oberlandu.
Oberland, w polskiej historiografii zwany też Prusami Górnymi, to jest dzisiaj kraina, której się odmawia imienia, która właściwie w powszechnej świadomości nie istnieje. A dla mnie to był zew, jakiś zew z przeszłości, jakiś głos, który domaga się przypomnienia o niej, o tym, że ona ma swoją historię, ma swoją tożsamość i po prostu nie musi pożyczać szat od ościennych krain.
W zaledwie 500 egzemplarzach książka ukazała się nakładem warmińsko-mazurskiego konserwatora zabytków.
Audycja zrealizowana na zamówienie Narodowego Centrum Kultury. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
W niedzielę o godzinie 18 zapraszamy na magazyn katolicki Droga pod redakcją Jolanty Roman-Stefanowskiej.
O trzeciej godzinie, choć przez krótki moment.